Jeruzalem, jeśli bym ja ciebie zapomnieć miała, od zmierzchu zuż do rana, niechaj mnie Pan zapomni też na niebie. Prawica ma, niech będzie zapomniana.
Pozwólcie Państwo, że w imieniu naszych mieszkańców Międzyrzeca Podlaskiego powitam przede wszystkim honorowych obywateli na czele z panią Sławą Przybylską, z panią Elżbietą Dzikowską. Wiem, że zasiadają wśród nas inni honorowi obywatele. Bardzo Wam dziękujemy za przybycie i za wspaniały dzień, który będziemy mieli okazję w niezmiernie klimatycznym nastroju spędzić do końca.
W pierwszej części koncertu spotkają się Państwo ze wspaniałym artystycznym czynem. Otóż znakomity zespół gitarowo-wokalny z Olsztyna, zwany Czerwony Tulipan, z własnej nieprzymuszonej woli postanowił ufundować prezent dla Sławy. Przygotował mianowicie 10 piosenek z repertuaru Sławy według własnego wyboru, aby w ten sposób złożyć jej hołd.
Rzeczywiście wybraliśmy sobie 10 piosenek. Zresztą knuliśmy to już od dosyć dawna, bo polubiliśmy się. Mimo że myśmy obchodzili 30 lat istnienia, to Sławy 60 lat pracy artystycznej jest rzeczywiście imponujące, ponieważ... Proszę? No staramy się ją dogonić, no nie wiadomo, czy się uda, ale cieszymy się, że jesteśmy w ogóle w miejscu, w którym Sława przyszła na świat. Nie ukrywam, że to chyba nasza pierwsza wizyta tutaj w Międzyrzecu. Czy słońce na niebie, czy wieczór zapada, wędruje po świecie cygańska ballada i śpiewa włóczęgom w zielonych dąbrowach, jak dobrze z balladą wędrować. La, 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 jak dobrze z balladą wędrować.
Rozpoczynamy, kończymy, jesteśmy w trakcie.
W trakcie
W trakcie czego?
pięknej uroczystości 60-lecia twórczości, no, wspaniałej historii naszej rodaczki, międzyrzeczanki Sławy Przybylskiej.
Jacy goście dopisali, kto przyjechał, jak to wygląda, co żeście zaplanowali, jakie niespodzianki?
Ojej, jak pominę kogoś, to się obrażą, ale to, co miałem okazję poznać również w Warszawie, to są tu ludzie z całej Polski, z Europy, ze Stanów, z Kanady. Te maile, które wysyłali z prośbą o rezerwację miejsc.
Na Florydzie.
Tak, to coś niesamowitego. Ja nie sądziłem, że aż tak internet działa, ale <laughs> działa, działa. I w Międzyrzecu, i w Stanach. Z ogromną przyjemnością rezerwowaliśmy, bo wiemy, jak dużą sympatią darzą naszą rodaczkę. I naprawdę to wzruszające momenty, kiedy ci ludzie już po koncercie otaczają Sławę Przybylską, dziękują, wspominają. To taki klimat rodzinny, coś pięknego.
Impreza minie, 60 lat minie, pani Sława sobie pojedzie do swojego miasta, do swojego domu obecnego. Co zostanie w mieście Międzyrzec Podlaski?
A to niespodzianka po koncercie, to raz.
No ale może powiedzmy to już, nie zdradzimy. Nie złożymy do tego czasu film.
<laughs> Jasne. Chcieliśmy uczcić ten jubileusz odsłonięciem popiersia Sławy Przybylskiej. Komitet zawiązał się przyjaciół Sławy Przybylskiej i doprowadził do zebrania funduszy na ten cel. Muszę przyznać, że no, pieniądze napływały z całego kraju i nie tylko, więc nie jest to dar samych naszych mieszkańców, ale również sympatyków z całego kraju talentu Sławy Przybylskiej.
Gdy Bóg Ojciec rozdawał talenty, była w domu. Na szczęście. Gdyby jej nie było, strach pomyśleć, wzięła ich dużo, więcej niż inni. Bóg Ojciec uśmiechnął się, nie protestował. A ona powiększyła boskie talenty, pogłębiła, rozmnożyła jak chleb i ryby i szczodrobliwie rozdaje. Tobie, mnie, nam. Przed Państwem Sława Przybylska.
Z okazji jubileuszu 60-lecia pracy artystycznej proszę przyjąć serdeczne gratulacje, wyrazy uznania oraz podziękowania za urzekająco piękne piosenki, za spektakle i filmy z Pani udziałem oraz chwilę głębokiego wzruszenia, jaki dostarcza Pani słuchaczom swoich nagrań i koncertów, tak w kraju, jak i za granicą. Pamiętasz, była jesień, gdzieś są kwiaty z tamtych lat, pożegnania, kuglarze. To tytuły tylko niektórych spośród Pani utworów, które znała, kochała i nuciła cała Polska. Raz jeszcze gratulując wspaniałego jubileuszu, życzę Pani udanych koncertów rocznicowych oraz wszelkiej osobistej pomyślności z wyrazami szacunku w podpisie Andrzej Duda. Dziękuję.
Moi przyjaciele, kochani, ach, 60 lat pracy artystycznej to poważna sprawa. Jak do tego doszło? Sama nie wiem. <laughs> Prześpiewałam te lata trochę melancholijnie, trochę radośnie, wędrując muzycznymi ścieżkami przez wiele kątów świata. A dziś cieszę się ze spotkania z tak liczną grupą przyjaciół, entuzjastów sztuki i z rodakami. Mieszkam w porze truskawek. Nie w mieście, ani kraju, w porze, kolorze, w zapachu słodkim i żyznym. I to jest ojczyzna. A ja mieszkałam w rozśpiewanej podlaskiej krainie. Mieszkałam wśród drzew, kwiatów, w zieleni, w błękicie, w śpiewie ptaków i w przyjaźni z czworonożnymi stworzeniami. W tej mojej małej ojczyźnie, w moim małym kraju, w Międzyrzecu Podlaskim. O kraju mój, tyś mą miłością wiecznie. O kraju mój, tyś mą miłością wiecznie. Tam był nasz dom i olszyny, cerkiewka stara i młyny, i bzy w liliowej poświecie, o których pieśni mówiły.
Że najpiękniejsze są w świecie, bo były. Że najpiękniejsze są w świecie, bo były.
Było dużo roboty, od czego żeście zaczęli, do czego żeście się zabrali?
Od pisania listów, które między nami przygotował mąż Sławy, pan Jan Krzyżanowski. Ja je tylko podpisywałam, tak, ale cieszyłam się bardzo, że wszyscy, do których żeśmy zwrócili, z wielką radością wyrazili zgodę na udział w tymże komitecie, no bo wszyscy uwielbiamy Sławę. <laughs>
Jak to zostało zaplanowane? Co żeście przygotowali ciekawego? Czy są jakieś niespodzianki, które być może panią Sławę, no, zaskoczą?
Ależ ja myślę, że każdy występ Sławy jest niespodzianką przede wszystkim dla nas, bo ona przygotowuje całkiem nowy repertuar. A niespodzianką też dla nas jest udział Czerwonego Tulipana zespołu olsztyńskiego, który też uwielbiam. I powiem prywatnie, że spotykamy się na kajakach. Wędrujemy po różnych rzekach polskich i oni wieczorami przy ognisku pięknie nam śpiewają. Więc myślę, że dla Międzyrzeca to jest wielka niespodzianka, że Czerwony Tulipan wystąpił z repertuarem właśnie Sławy. No, ale oczywiście bohaterką numer jeden, największą gwiazdą to jest ona sama. Ja jestem dumna, że ona też stąd pochodzi. Czuję się dowartościowana. <laughs>
Niech twoje światło, Panie, tylko dniowi świeci i tylko ciemność zachowaj dla nocy. Niech moja suknia ubogiej kobiety spokojnie leży na ławeczce w nocy. Płacze dziewczynka, balon uciekł jej. Ludzie mówią nie płacz, a balonik hej, hej. Płacze dziewczyna, chłopca ciągle brak. Ludzie mówią nie płacz, a balonik hej, hej.